Wokalistka zespołu Piękni i Młodzi przeszła operację. Joanna Narożna wyznaje, czuję się fatalnie. Joanna Narożna to żona Dawida Narożnego oraz wokalistka Pięknych i Młodych. 20 lutego celebrytka przeszła operację nosa. Okazuje się, że teraz mocno odczuwa jej skutki. Czuję się fatalnie, napisała na Instastory, czym zaniepokoiła fanów. Piękni i Młodzi to zespół disco polo, który tworzyli Dawid Narożny, Magdalena Narożna i Daniel Wilczewski. Formacja wylansowała takie hity jak Ona jest taka cudowna, Niewiara czy Kocham się w tobie. Rozstanie Narożnych doprowadziło do rozłamu w zespole. Piękni i Młodzi poinformowali w oświadczeniu, iż Dawid Narożny nie jest już członkiem formacji, zaś on sam ogłosił, że rozpoczyna karierę solową. Ostatecznie jednak mężczyzna zdecydował się na założenie nowego zespołu, co ciekawe, pod tym samym szyldem. Kropka. W skład zespołu Piękni i Młodzi Dawid Narożny wchodzą Dawid Narożny, jego żona Joanna Narożna, a także Ela Kliś. Joanna Narożna jest po operacji nosa. Jak się czuje wokalistka Pięknych i Młodych? W niedzielę, 19 lutego, Joanna Narożna trafiła do szpitala. Dzień później, 20 lutego, kobieta przeszła zaplanowaną operację nosa. Wygląda jednak na to, że mocno odczuwa skutki zabiegu, o czym poinformowała fanów za pośrednictwem Instagrama. Koniecznie sprawdź, gwiazdor disco polo urządził synkowi huczne chrzciny. Tort dla Marcelka robił wrażenie. Wrócę do was za kilka dni, bo póki co czuję się fatalnie, napisała ostatnio na Instastory. Na szczęście w tych trudnych chwilach członkini Pięknych i Młodych może liczyć na męża. Dawid Narożny otacza żonę opieką. Na męża mogę liczyć. Pomaga, jak tylko może. Karmi, głaszcze po główce, całuje i mówi, że jestem piękna, brzmiał cytowany przez portal Jastrząb Post wpis Narożnej na Instagramie. Jesteście ciekawi, jak wygląda żona Dawida Narożnego po operacji nosa? Kropka.